Witamy. Jesteśmy dzisiaj u Andrzeja. Andrzej ma 29 lat. Jesteśmy w Opolskim. Andrzej jest dzisiaj szóstym delikwentem, którego zatrzymujemy. Co tam, Andrzejku, powiesz? Co masz do powiedzenia?
Przepraszam.
Przepraszasz. A powiedz, co robiłeś?
Pisałem SMS-y.
Ale jakie?
Zboczone.
A co to znaczy zboczone SMS? Bo ja nie wiem.
Erotyczne.
Jakie erotyczne? Przytocz jakąś treść, której z jednej z wiadomości.
Pedofilskie.
Jakie treści?
Pedofilskie.
Pedofilskie treści pisałeś. Czyli jesteś pedofilem. Tak? Bo dla mnie jesteś. Super. Powiedz mi, po co wypisujesz do dzieci?
Piszę, żeby po prostu.
Głośniej mów.
Piszę, żeby po prostu mieć z kim pisać.
Usiądź tak z boku. Usiądź tak z boku. O, wiesz co, bo ja nie będę prosił cię, żebyś ty głośno mówił, to sobie tak usiądziemy. Powiedz mi, z iloma dziećmi piszesz? Poniżej 15 roku życia.
Z 10.
Z 10? Myślimy, że więcej. Do 10 się przyznałeś. Na początku do 5, teraz do 10. Myślę, że jest więcej. Posiadasz w telefonie w tym momencie czaty z dziećmi, które piszesz?
Nie.
Jak nie? Jak ci odpaliłeś telefon, to już ci jeden pokazałem.
Jedno tylko.
No właśnie, a jest więcej. Bo jeden był z brzegu. I co dalej? Mamy tutaj niespodziankę, bo Andrzej tak naprawdę nie jest pierwszy raz. Andrzej już nawet odsiedział 6 miesięcy za podobne historie. Też wypisywał do dziecka i rozpowszechniał treści pornograficzne i wysyłał swoje zdjęcia z przyrodzeniem, tak samo jak i tutaj do dziecka, z którym pisał, przez które tutaj jesteśmy, tak?
Tak, wypisywałem. Tak.
Po co to robisz? No dawaj, dawaj, mów. No byłeś wylewny taki w czatach do dzieci, a teraz co, morda na kłódkę?
Po prostu, żeby mieć z kim pisać.
Żeby mieć z kim pisać. No nie mogłeś sobie dorosłej kobiety znaleźć, do kolegi było napisać.
Mogłem.
No to dlaczego tego nie zrobiłeś?
Starszy.
Masz chory łeb. A powiedz mi, co to była za historia, bo pisałeś do niejednego dziecka i wysyłałeś swoje zdjęcia, że popełnisz samobójstwo, że jak ci nie wyślę zdjęcia, bądź nie odbierze od ciebie połączenia wideo. Było tak? Wysyłałeś swoje zdjęcia z nożem.
Tak.
I pisałeś, że popełnisz samobójstwo, że idziesz się zabić.
Tak. Tak.
Masz myśli samobójcze?
No miałem jak piłem.
A, jak piłeś? A teraz nie pijesz?
Teranie.
A gdzie dzisiaj byłeś?
W Katowicach.
Zaszyć dupsko.
Tak.
No właśnie. To chociaż jeden problem z głowy, co? A co z tymi twoimi skłonnościami
I nie będę pisał więcej.
pedofilskimi? Nie będziesz pisał.
Nie będę.
A może też byś chciał się poleczyć trochę, co?
Nie, nie.
Nie chcesz się leczyć? Dlaczego? No przecież to trzeba leczyć. To już drugi raz popełniasz taki sam czyn. Piszesz z wieloma dziećmi, krzywdzisz wiele dzieci i uważasz, że to nie jest problem, że to nie jest choroba? Zostaw telefon. Nie odbierasz telefonu. Słyszysz, co mówię do ciebie?
Rozumiem.
Dobra. Nie odbierasz telefonu. Nie masz potrzeby odbierania telefonu w tym momencie. Chyba że jakieś dziecko dzwoni.
Nie.
Nie? Nie na pewno? Powiedz mi, czy jest coś, co chciałbyś powiedzieć rodzicom, dzieciom, do których wypisywałeś?
Przeprosić je.
Uważasz, że twoje przepraszam coś zmieni?
Nie.
Nie? No właśnie, nie. A wiesz, co robisz z psychiką dzieci w tej sytuacji?
Psuję dzieciom psychikę.
Psujesz dzieciom psychikę. Wiesz, że wiele dzieci bardzo, bardzo to przeżywa i to są dla nich traumatyczne przeżycia.
Tak.
Bardzo często kończy się to próbami samobójczymi, samobójstwami i wieloletnimi leczeniami takich dzieci.
Rozumiem. Tak.
To jest trauma na całe życie. Znam osobiście niejedną osobę, która już jest dorosła.
Dziecko chyba.
Tak?
Dzwoni, no.
Słuchajcie, w tym momencie dzwoni jakieś dziecko na telefon do naszego tutaj delikwenta. Na wideo czy normalnie?
Czat wideo.
Na czat wideo. Nie będziemy odbierać, bo nie wiemy, kto to jest i nie będziemy tutaj jakby upubliczniać tego. No ale dzwoni.
O, czekaj sekundę. Powiedz mi, kto to jest. No, ale bez szczegółów. Ile ma lat?
Czy to jest ktoś z rodziny, czy to jest osoba obca?
No mów.
To jest osoba obca.
Obca.
Ile ma lat?
Ona ma 14 lat.
14 lat.
Słuchajcie, dzwoni do niego w tym momencie na czat wideo dziecko, które ma 14 lat. Jest dla niego obcą osobą. Czyli to jest kolejna osoba, która jest jakby jego ofiarą. Jak ma na imię? Możesz imię powiedzieć bez nazwiska. Jak?
Agata.
Agata. Kim jest Agata?
Obcą osobą.
Skąd ona jest?
Z Poznania.
Też ją zaczepiłeś na Messengerze czy gdzieś, tak?
Tak.
Czy wysyłałeś Agacie swoje przyrodzenie? To jest łatwe do sprawdzenia. Tylko ja teraz sprawdzam twoją prawdomówność. Wysyłałeś jej swoje prącie? Wysyłałeś czy nie?
No chwilkę muszę przypomnieć. Nie.
Nie. Ale innym wysyłałeś.
Tak.
Od jakiego czasu piszesz? Ile czasu piszesz z dziećmi?
Z miesiąc.
Więcej.
Z 2 miesiące.
Jak kurwa z miesiąc, jak od lutego piszesz z dziewczynką z tego czatu, co tu jesteśmy? No to piszesz od lutego, no to już nie jest miesiąc. Po co kłamiesz? Chyba ci powiedziałem, że rozmawiamy szczerze.
Ja pana rozumiem. To jest marzec, kwiecień, luty. Nie, marzec, kwiecień, maj, czerwiec.
Masz mówić głośniej. Tu proszą ludzie, żebyś mówił głośniej, wiesz, bo cię nie słyszą. Więc się zastosuj. Bo inaczej idziemy po pieniek i kastracja.
Nie, nie, nie.
Nie? Dlaczego? Przydałoby ci się.
Nie.
Tylko widzisz, najgorsze jest to, że co z tego, żeby była, trzeba ci zrobić kastrację chemiczną, żebyś ty nie miał tych myśli. Rozumiesz? Bo to w głowie siedzi.
Rozumiem.
Zaczniesz się leczyć? Co?
Zacznę.
Zaczniesz? Od kiedy?
Spróbuję.
Powiedz mi, co ty masz w głowie, co? Co? <clears throat>
No mózg, no ale...
No nie masz mózgu, znaczy mózg, no ale co ty w tym mózgu masz?
No nic.
Miałeś jakiś wypadek?
Nie.
A masz jakiś stopień upośledzenia albo coś?
No tu mnie pies ujebał.
No pies cię ugryzł, dobra, nie używaj słów wulgarnych, dobra?
Dobra, przepraszam.
No właśnie. Pies cię ugryzł, tak? Ale ogólnie nie masz żadnego upośledzenia psychicznego stwierdzonego przez psychiatrów, przez jakichś tam biegłych. Byłeś w wariatkowie?
Nie.
A badania miałeś psychiatryczne?
Nie.
Nie, czyli nie masz, nie jesteś, oficjalnie nie jesteś uznany za psychicznie chorego.
Nie.
A, widzisz. No to myślę, że wiele ludzi jest odwrotnego zdania, <laughs> że jesteś psychicznie chory. No bo jesteś, no jesteś, no, chłopie. Tyle dzieci i takie rzeczy. Chciałbyś mieć kiedyś dziecko?
Chciałbym.
I co byś zrobił, jakby ktoś do twojego dziecka takie rzeczy wypisywał?
No rozjebałbym go.
No właśnie, miałeś nie przeklinać.
Przepraszam.
Bądź czujny. Ja wiem, że emocje, my też mamy emocje, ale jakby zobacz, zachowujemy się normalnie, no nie? Gdybyśmy się słuchali własnych emocji, to pewnie byśmy tutaj cię wkopali w ten ogródek. Ale to nie o to chodzi. Powiedz mi, od kiedy piszesz? Bo nie odpowiedziałeś na to pytanie, pierwszy raz skłamałeś, powiedziałeś od miesiąca.
Luty. Od lutego.
Nie, od lutego to piszesz z dziewczynką, z którą tutaj jesteśmy. Powiedz mi, od kiedy piszesz ogólnie z dziećmi? Ile to trwa?
Z pół roku.
Pół roku? To już trochę ofiar masz na koncie, co? Bo te osoby, te dziewczynki, dzieci...
Z pół roku, 4 miesiące.
A tylko do dziewczynek pisałeś, czy do chłopców też?
Tylko do dziewczyny.
Tylko do dziewczynek. Chłopcy cię nie pociągają?
Nie.
A małe dziewczynki?
Też nie.
No to czemu to pisałeś? No pisałeś, żebyś kochał się z dziewczynką, żebyś lizał dziewczynkę, wiesz gdzie.
Wszystko alkohol robi.
Słucham?
Wszystko alkohol robi. Jak piłem.
No dobrze, no jak piłeś, ale jak byłeś trzeźwy, to widziałeś swój telefon, widziałeś jego zawartość i mimo to dalej później pisałeś. No trzeźwy człowiek, jak coś robi przez alkohol, no to nie wiem, usuwa, kasuje i nie wiem, cokolwiek robi, tak? A ty to po prostu robiłeś dalej. Czyli to nie alkohol, to twoja chora głowa.
Nie, alkohol tak samo. Za dużo alkoholu.
Za dużo alkoholu.
Nie postanowiłem szybkę zrobić.
Dobra, a powiedz mi, ten pierwszy raz, co byłeś zatrzymany za to samo, co dzisiaj jesteśmy, jak to się zaczęło? Skąd tą dziewczynkę, skąd ją wziąłeś, skąd ją złapałeś? Jak to się zaczęło?
Na Messengera.
Na Messengera.
Tak.
Wysłałeś jej zaproszenie, zaczepiłeś ją sam?
Napisałem do niej hej, później zaczęła pisać.
Mhm. Czyli taki standard, no nie? A powiedz mi, wysyłałeś jej treści pornograficzne? Czyli jakieś swoje zdjęcia, czy jakieś zdjęcia z internetu? Porno, wiesz, co jest pornografia, nie muszę ci tłumaczyć, no.
Wiem.
Wysyłałeś jej.
Tak.
Jaką karę dostałeś za nią?
Pół roku.
Odsiedziałeś to?
Tak.
Dobra. Czyli wyrok był większy, czy tylko pół roku? A po pół roku jak to było? Jaki był wyrok?
Pół roku.
A, 6 miesięcy.
I jeszcze w zawieszeniu miałem.
Ile miałeś w zawieszeniu?
Dwójka.
2 lata. A kiedy to było?
3-4 lata było.
Aha, 3-4 lata temu. To i tak recydywa. Cienko to widzę. Wiesz, co teraz zrobimy? Domyślasz się? Co?
Nie wiem.
Zadzwonimy po policję.
Nie, proszę.
Tak.
Nie.
A pokaż ładnie, jak płaczesz. Aż twoje łzy nie wzruszają. Nie byłeś wzruszony, wypisując te rzeczy do dzieci?
Już nie będę pisał, naprawdę.
Będziesz.
Nie będę, proszę.
Będziesz.
Nie będę.
Będziesz.
Przysięgam. Nie będę.
Mnie twoje przysięgi to wiesz, gdzie latają?
Nie będę już.
Nie obchodzi mnie to.
Naprawdę. Nie będę.
Będziesz pisał.
Nie, nie będę. Nie, nie będę.
Będziesz.
Nie będę.
Posłuchaj. Wy to macie we krwi. W DNA masz to wkodowane. Ty będziesz pisał.
Nie, nie będę, naprawdę, nie będę, przysięgam.
To poprzysięgasz sobie pod celą dzisiaj.
Nie, proszę, nie róbcie.
Niestety nie mam litości dla takich.
Nie róbcie mi.
Siedź, nawet nie drgnij, bo cię położę tu zaraz.
Nie róbcie.
Niestety.
Nie, proszę. Nie.
Widzisz, jaki jesteś?
Proszę, nie róbcie. Nie będę pisał już.
Nie, nie ma litości. Nie ma litości. Powiedz mi, jaką miałeś litość, wysyłając do dziecka 13 lat swoje prącie? No człowieku, swoje przyrodzenie wysyłałeś, pisałeś, że będziesz uprawiał z nią seks. I tak dalej, i tak dalej. Nie będę tego czytał, bo to jest obrzydliwe, rozumiesz?
Ja to rozumiem.
Zżygam się zaraz na ciebie.
Przepraszam. Nic nie będę.
No i teraz chłopca dopadło rozczarowanie, bo myślał, że policja nie przyjedzie, a jednak policja jest.
Nie, proszę, nie róbcie mi krzywdy.
Niestety.
Nie.
Tak.
Nie będę już pisał.
Będziesz.
Nie będę.
No przez najbliższy czas pewnie nie, bo pod telefonu nie będziesz miał, no nie?
Nie, proszę, nie róbcie.
Wiesz co, powiem ci, że mam ogromną satysfakcję dzisiaj.
Nie róbcie mi, proszę.
Już dawno nie miałem takiej satysfakcji, jak mam teraz.
Nie, proszę, nie róbcie mi krzywdy.
My ci nic nie zrobimy.
Nie.
My ci nic nie zrobimy, chłopie. My tu jesteśmy po prostu po to, żeby skończyć twój proceder.
Ja już nie będę pisał.
Jak się czujesz?
Źle.
Źle się czujesz. Bo z myśliwego stałeś się ofiarą, co?
Nie róbcie mi krzywdy. To
Powiedz mi, jak to jest teraz być ofiarą?
ja.
Jak to jest być ofiarą, powiedz, co?
Ciężko.
Ciężko. A zobacz teraz, co czują te dzieci. Ty pójdziesz, odsiedzisz swoje i wyjdziesz.
Nie, proszę.
A dziecko do końca życia będzie miało traumę.
Wiesz, ile dzieci próbuje popełnić samobójstwo? Wiesz, ile dzieci leczy się psychiatrycznie do końca życia? Wiesz, ile dzieci przez takich jak ty nie zakłada rodziny, nie ma własnych dzieci, bo zostali skrzywdzeni przez takich jak ty?
Bo się boją.
Nie róbcie, proszę.
Zdajesz sobie z tego sprawę? Coś ty narobił?
Zdaję.
Tylko powiedz mi, dlaczego nie zmądrzałeś po pierwszym wyroku, który odsiedziałeś?
Zmądrzeję już, zmądrzeję.
No ale też pewnie obiecywałeś, że skończysz, że już nie będziesz.
Skończę, już nie będę pisał, naprawdę. Nie będę. Nie będę.
Andrzejku, nikt ci w to nie wierzy.
Uwierzcie mi, uwierzcie mi, uwierzcie.
Pytanie do publiczności. Czy ktoś wierzy Andrzejowi?
Uwierzcie mi, proszę, uwierzcie, uwierzcie mi. Już nie przestaję.
Ty, nikt ci nie wierzy. 2000 ludzi ogląda, nikt ci nie wierzy. Patrz, jaki numer.
Przestanę pisać, przestanę. Już nie będę pisał nic. Messengera usuwam wszystko.
Ty mózg usuń, usunięcie Messengera. Mózg usuń, rozumiesz? Ty powinieneś sobie kupić taki świński na wagę, może byłby lepszy.
A powiedz mi, dlaczego nie poszedłeś się leczyć po pierwszym razie?
Mogłem się leczyć.
Mogłeś, ale wiesz, co powiedziałeś jeszcze przed chwilą? Że ty nie masz potrzeby się leczyć.
Tak powiedziałeś sam.
Tak powiedziałeś sam.
Ja już
Więc skoro nie masz potrzeby się leczyć, to nadal będziesz to robił.
nie będę tego robił. Naprawdę. Dajcie mi szansę. Nie róbcie. Proszę, dajcie mi szansę.
Miałeś szansę, wiesz kiedy? Andrzej.
Już nie będę pisał.
Dobra, ale słuchaj, skończ tę tragikomedię, kurwa, bo mnie, przepraszam, bo mnie na to nie kupisz.
Suchy płacz.
Ten teatr może sobie tam gdzieś pod celą zrobicie, kukiełkowy, to będziesz dobrze grał.
Nie róbcie mi tego.
Tutaj mi nie odgrywaj żadnych scen dramatycznych.
Nie róbcie mi. Nie róbcie. Nie róbcie mi.
Powiedz mi, wiesz kiedy miałeś szansę? Miałeś szansę. Wtedy, kiedy dziecko do ciebie napisało, że ma 13 lat, powinieneś powiedzieć: dziecko, idź spać, nie pisz do mnie.
Już nie będę pisał. Już nie będę.
A ty perfidnie dziecko zaczepiałeś, proponowałeś seks i wysyłałeś zdjęcia.
Nie będę już zaczepiał, nie będę już zaczepiał nikogo.
Będziesz.
Nie będę. Przysięgam na Pana Boga. Nie będę.
Boga. Gdybyś ty w Boga wierzył, to ty byś takich rzeczy nie robił.
Nie będę już. Nie będę już, proszę. Nie, nie będę.
Ty ja tak na sucho coś płaczesz, łez nie masz, co?
Nie będę już.
To się nie odwodzi chociaż.
Proszę.
No to mów. Masz ostatnią szansę, żeby powiedzieć, ile tych dzieci było. Słyszysz? To odwołujemy. Mów, ile tych dzieci było.
Ja nie pamiętam, proszę.
No to policz, odpal Messengera, policz.
Nie pamiętam.
No i co, Andrzej?
Dużo tych dziewczyn było, dużo.
Dużo było.
Dużo.
Dużo więcej niż 10?
Ja już nie chcę.
No widzisz.
No spokojnie sobie przypomnij, nikt cię tutaj nie zmusza do czegoś, czego nie robiłeś.
Dużo było, dużo. Dużo liczby.
Dużo było. No widzisz, jak ci pamięć wróciła?
I już nie będę z nikim.
No to jak obecnie z iloma dziećmi piszesz? Oprócz tego, co my tu jesteśmy. Co? Panie Andrzeju?
Ja już z nikim nie będę pisał.
No dobra, już uspokój się, już.
Ja już nie wiem, z iloma ja pisałem.
Dobra, już go nie męcz.
Już?
Już go nie męcz.
Starczy Andrzejowi?
No zaraz sobie przypiszę sam więcej, widzę, niż to warto.
Ja już nie będę pisał, nie będę pisał. Wszystko usuwam.
A nie w tym rzecz.
Nie będę pisał.
Dobra, Andrzej. Chcesz coś jeszcze powiedzieć na koniec?
Przepraszam. Usuwam wszystko, nie będę pisał. Nic. Nie chcę mieć już więcej problemów.
Ale ty już sobie narobiłeś problemów.
Już nie będę miał.
Najgorsze w tym, że po prostu nie zmądrzałeś po pierwszym razie i dalej to robiłeś.
Już. I teraz mądrzeję, naprawdę. Będę się leczył. Będę się.
Dobrze, proponuję może zakończyć to już i poczekamy.
Dobra, słuchajcie.
Nie róbcie mi tego, proszę.
W takim razie trzymajcie się. Dzięki za to, że dzisiaj byliście z nami. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiamy z Opolskiego. A my czekamy sobie tutaj na panów policjantów, którzy Andrzejowi przywrócą pamięć.
Nie róbcie, proszę, nie, nie róbcie.
Cześć, na razie.
Nie, dużo.